Na moje konto właśnie wpadła wypłata 5160 zł. Ale dzisiaj chyba pójdę na L4, bo jak wbijasz gwoździe w rękę zamiast w deskę, to znak, że coś jest nie tak. Ale budżetować trzeba. Najpierw wpisuję datę i moje zarobki na ten miesiąc. Zaczynam od rachunku. Spotify na budowie, mieszkanie, internet, Netflix oraz ubezpieczenie wypadkowe. Już ponad 2060 zł. Po tej sytuacji muszę pamiętać o ubezpieczeniu. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, apteka i bandaże na rękę, energia w puszce na budowie oraz preparat na łysienie. Prawie 1750 zł. Połowa na przeżycie, połowa na siebie. Kolejny etap to moje oszczędności i cele. Poduszka finansowa oraz kurs BHP. Chyba potrzebny. 650 zł. Inwestuję w to, żeby wrócić do domu w jednym kawałku. Na koniec zaglądam do zadłużeń. Rata kredytu za auto oraz pożyczka na narzędzia. Tutaj wyszło 800 zł. Wszystko po to, żebym mógł dalej wbijać gwoździe. Cały dzień tyrasz, zdrowie zostawiasz na robocie, a na koniec dalej pusto w portfelu. Ten arkusz to prosty sposób, żeby w końcu ogarnąć kasę i przejąć kontrolę nad własnymi finansami. Pisz arkusz w komentarzu, a ja podeślę Ci ten szablon.